Te niespodzianki i te przebieranki to właśnie najbardziej pasuje mi tu. Lepiej nie czekaj, uciekaj, nie zwlekaj, bo ja się pojawię i bu! Chcę straszyć siebie sam i innych też, aż pot ich zaleje i przejdzie ich dreszcz. W sobie strasznego, gdy zechcę coś mam, dlatego nastraszyć dziś chcę się sam. Duchy straszliwe i trupy nieżywe, tabuny goblinów, wampirów i zjaw już się zbliżają, za rękę ściskają, a jeden najgorszy to ja! Najgorszy to ja! Chcę straszyć siebie sam i innych też, aż pot ich zaleje i przejdzie ich dreszcz. W sobie strasznego, gdy zechcę coś mam, dlatego nastraszyć dziś chcę się sam. Bo często się zdarza, że tygrys przeraża, gdy krzyczy przebrany, Akuku to ja! Skrzydła łopocą i kłębią się nocą, a na tym to tygrys się zna. Chcę straszyć siebie sam i innych też, aż pot ich zaleje i przejdzie ich dreszcz. W sobie strasznego, gdy zechcę coś mam, dlatego nastraszyć dziś chcę się sam. <laughs> Kogo by innego? A przy okazji, bu!